Tu masz źle, tu masz źle, tu masz źle, no to tak jakbyśmy tego sami nie wiedzieli. No i o czym tu gadać? Czemu, po co o tym gadać? Dlaczego nie pogadać o tym, co się może we mnie rozwijać, co jest we mnie, co czyni mnie lepszym człowiekiem po prostu, bo chcesz mieć we mnie lepszego człowieka, prawda? W relacji, na tym to polega. Chcesz mieć w drugim człowieku lepszego człowieka. Powiększaj w nim to, co w nim jest dobre. Rozmawiajcie więcej o tym, co jest dobre, niż o tym, co jest niedobre. Naprawdę nie ma Nie ma, nie ma sensu, nie ma takiej ilości po prostu smutku, żalu, goryczy, złości, którą można by do relacji wnieść i od której to by się ta relacja stała czymś lepszym. Energetycznie rzecz biorąc, relacja jest tym, co do niej wnosimy. Czyli jeżeli chcesz mieć miłość, radość, szczęście, dobrobyt w relacji, to wnoś miłość, radość, szczęście, dobrobyt.